Cześć, witajcie, z tej strony Ewilosek, słuchajcie, po locie do Ameryki teraz znowu gdzieś lecę, tym razem do Maroko, będę wrzucał filmiki stamtąd. Jestem obecnie na lotnisku, w poczekalni, zaraz pewnie będę już wchodził do samolotu, a dzisiaj,
Dokładnie za 20 minut albo coś.
dokładnie dzisiaj w tej wyprawie jest mój kolega Timiti, przywitaj się.
Siema.
I możliwe, że nawet, że do tego właśnie samolotu będziemy wchodzić. Wyścigówka! Wyścigówka! Tam pojechała wyścigówka. Czyli dostawczak. Bardzo, bardzo dobry. Zaraz pójdę, żebyście lepiej zobaczyli cały samolot. Właśnie tutaj jesteśmy. I tak wygląda samolot. Tutaj jeszcze go tankują chyba. Coś robią. Tam jest jeszcze inny samolot. Dużo tutaj się dzieje. Ogólnie na całym lotnisku. Lotnisko nie jest małe, moi drodzy. Znowu wyścigówka. To jest wyścigówka. O, i zaraz będę pakować jeszcze chyba bagaże. Coś bardzo się na tym samolocie skupiałem, więc możliwe, że to nasz. Okej, oczywiście reklama. Oczywiście Timiti na swoim telefonie pokazuje mi jakieś straszne rzeczy, przeróbki z Messengera. <laughs> Dobra, więc dzisiaj to by było tyle. Będę jeszcze robił vlog, jakby vlog z właśnie tej podróży, ale na razie w tym odcinku to by byłoby na tyle. O, już doczepili rękaw do samolotu i zaraz będziemy pewnie wchodzić, więc to by było na tyle i pa!